Proszę Państwa, chciałabym dzisiaj zatrzymać się na chwilę na chorobie, która się nazywa zanik rdzeniowo-móżdżkowy, ataksja rdzeniowo-móżdżkowa. Choroba, która właściwie nieznana przyczyna, choroba neurologiczna, choroba, która właściwie jest nieuleczalna, jedyne leczenie to jest rehabilitacja. Tak się właśnie dzisiaj złożyło, przyjechałam do ośrodka właśnie z dietą. Jedna z naszych pacjentek jest szósty tydzień na diecie warzywno-owocowej, która właśnie miała tą chorobę. Ponieważ w ogóle jej nie poznałam, zmiana była tak na korzyść wielka i kiedy się dowiedziałam właśnie o jej efektach leczenia, postanowiłam właśnie nagrać tą jej wypowiedź, żeby Państwu właśnie przybliżyć, jaki jest wpływ. Jeżeli chodzi o teoretycznie, jak to ten nasz post warzywno-owocowy mógłby tu pomóc, to mamy tu dwa mechanizmy, które rzeczywiście powodują regenerację neuronów. Pierwszy mechanizm to jest, że ten post daje ketony, a że ketony regenerują mózg, to o tym wiemy. To jest chyba najlepsze super paliwo dla mózgu, ale również daje regenerację. A jest jeszcze drugi czynnik, który się nazywa z angielskiego w skrócie BDNF, również na regeneracji neuronów. I post te czynniki regeneruje. Również mamy mechanizm autofagii, który włącza post, czyli jeżeli komórka jest jakaś uszkodzona, to ona jest niszczona, a zawsze istnieje możliwość regeneracji z komórek macierzystych. W każdym bądź razie posłuchajmy wypowiedzi naszej pacjentki. Witam serdecznie i proszę opowiedzieć właśnie, w jakim wieku jest Pani i jak to się zaczęło.
Witam serdecznie. Mam 54 lata, choruję na ataksję rdzeniowo-móżdżkową od 3 lat i stan mojego zdrowia ciągle się pogarszał. Jedynym sposobem leczenia jest tylko rehabilitacja, polegająca na rehabilitacji ruchowej i rehabilitacji logopedycznej. Przyjechałam tutaj, ponieważ moja siostra mi znalazła filmik na YouTubie i przesłuchałam ten filmik i postanowiłam przyjechać tutaj na 6 tygodni, ponieważ chciałam zrobić tą pełną kurację 6-tygodniową. Moja choroba polegała na tym, na zaburzeniach mowy, zaburzeniach pisania, zaburzeniach przełykania, kłopoty z przełykaniem, z trawieniem pokarmów, z chodzeniem, z pisaniem. Także cała gama tych złych, różnych przypadłości. I przyjechałam tutaj z nadzieją, że ta kuracja, ten post mi pomoże. I jednak po tych 6 tygodniach czuję się dużo lepiej. Nie mam już zawrotów głowy.
Trochę lepiej mówię, trochę lepiej chodzę, mam więcej energii, jestem taka żywsza, energiczniejsza, dużo schudłam, 7 kg, więc pełna energii, pełna optymizmu, że uporam się z tą chorobą.
Włosy też piękne.
Włosy się błyszczą, paznokcie rosną, jestem bardzo zadowolona z efektów.
Jeśli ja mogę powiedzieć, to dużo lepiej mówisz i dużo lepiej chodzisz, bo jestem świadkiem, bo siedziałam z tobą przy stoliku przez te 6 tygodni.
Dużo lepiej, to nie jest jeszcze szczyt moich marzeń, ale na pewno nie jest to ostatnia moja kuracja na tej diecie.
Także, ale jest lepiej.
Postaram się przyjechać jeszcze we wrześniu, a może i co roku będę stałym klientem.
Więc właśnie, a żeby tak przybliżyć, właśnie Pani lepiej mówi, że lepiej się porusza. Czy można by było poprosić, żeby Pani nam zademonstrowała, jak wcześniej Pani wstawała z krzesła, jak wcześniej Pani chodziła, a jak teraz to się dzieje? Żebyśmy mogli po prostu może pokazać, jak to wcześniej było.
No, wcześniej to w ogóle nie mogłam wstać z krzesła.
Jak to wyglądało?
Musiałam się pod ręką oprzeć i drugą ręką z krzesła i dopiero się podnosiłam. A teraz już bez problemu wstaję.
A teraz jak jest? Bez problemu, czyli to wstawanie.
Tak. Tak, potrafię się podnieść.
Jak wyglądało wcześniej chodzenie? Jak to można byłoby pokazać?
No, ja chodziłam jak pijana po całym chodniku. Ludzie schodzili mi z drogi, bo ja nie potrafiłam chodzić w linii prostej. Chodziłam cały czas wężykiem i wszyscy patrzyli na mnie jak na pijaną. A po prostu nie mam równowagi, nie mam koordynacji ruchowej, która została zaburzona przez chorobę.
Właśnie, a pokazać nam, jak teraz Pani chodzi. Idealnie, idealnie, idealnie.
No.
No może nie jeszcze idealnie, ale dużo lepiej.
Dobrze, dobrze. Więc <clears throat> co jeszcze można było zauważyć, jeżeli chodzi o mowę? Powiem szczerze, kiedy widzieliśmy się poprzednio, to z trudem można było rozpoznać słowa, które Pani chciała przekazać. Bardzo była mowa niewyraźna. Długo zastanawiała się, żeby coś przekazać.
Tak, bo chciałam przekazać, ale nie potrafiłam tego wyrazić, bo po prostu język i ta część odpowiadająca za mowę to mi po prostu odmówiła posłuszeństwa, nie mogłam się wysłowić. A teraz jest dużo lepiej. Może jeszcze nie jest do końca dobrze, ale Jest bardzo, dużo lepiej.
Proszę Państwa, to w sumie to jest zaledwie 6 tygodni tej diety, tego postu, a przecież choroba trwała co najmniej 3 lata, o niej wiemy. Nie mieliśmy tutaj diagnostyki w sensie, czy mogły być to nietolerancje pokarmowe. Na pewno to trzeba będzie jeszcze sprawdzić, bo nie wiemy, ale już Pani zauważyła, że bardzo dużo jadła wcześniej jogurtów, prawda, i nie czuła się po nich dobrze, że były różne sensacje.
Dobrze. To może być.
Więc na pewno w przyszłości sprawdzimy, ale na razie już będziemy prosić, żeby przy żywieniu starać się produkty mleczne zamienić na roślinne, prawda, bo tego nie wiemy. Także jeżeli ja powiem, że Pani jest tak odmłodzona, prawda, bo Pani ma lat,
54.
także mogę powiedzieć, że zupełnie inaczej wygląda, pięknie wygląda i że ja jej nie poznałam dzisiaj, to chyba o czymś świadczy. Także cieszymy się, cieszymy się i
Bardzo się cieszę, że pani doktor poznała i tu przyjechała.
Wszyscy się cieszymy i wspieraliśmy ją.
I jestem pełna optymizmu, że będzie dobrze.
się wspieraliśmy właśnie.
Nie ma co się załamywać.
Właśnie,
I szukać sobie ratunku.
dlatego bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy za Pani relację i życzymy dużo zdrowia.
Samemu. Dziękuję. Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Dziękuję.